Sokrates, podobnie jak jego uczeń Platon, miał krytyczne podejście do demokracji ateńskiej, a jego sceptycyzm wynikał z kilku kluczowych powodów, które są widoczne w jego filozofii oraz w relacjach naocznych świadków takich jak Platon czy Ksenofont. Sokrates wierzył, że rządzenie państwem to niezwykle skomplikowane zadanie, które wymaga specjalistycznej wiedzy, mądrości i cnoty. W swoich dialogach często porównywał politykę do rzemiosła. Na przykład w dialogu Gorgiasz Sokrates argumentuje, że tak jak nie powierzyłbyś budowy statku osobie, która nie jest szkutnikiem, tak nie powinno się powierzać rządzenia państwem osobom, które nie posiadają odpowiednich kwalifikacji. W demokracji ateńskiej decyzje polityczne były podejmowane przez zgromadzenie obywateli, w którym mogli uczestniczyć wszyscy dorośli mężczyźni będący obywatelami Aten. Sokrates uważał, że większość tych ludzi nie posiadała wystarczającej wiedzy ani doświadczenia, by podejmować rozsądne decyzje w sprawach państwowych. Jego zdaniem przeciętny obywatel kierował się często emocjami, uprzedzeniami lub krótkoterminowymi interesami, co mogło prowadzić do złych decyzji politycznych. Sokrates podkreślał, że wiedza i mądrość są kluczowe do sprawowania władzy. Uważał, że tylko ci, którzy poświęcili czas na zgłębienie filozofii i zrozumienie natury dobra i zła, sprawiedliwości i cnoty, powinni mieć prawo do rządzenia. Sokrates był głęboko przekonany, że demokracja może łatwo stać się systemem, w którym decyzje podejmowane są pod wpływem emocji, a nie rozumu. W swoich rozmowach często podkreślał, że tłum, czyli większość, może być łatwo manipulowany przez sprytnych mówców, demagogów, którzy potrafią zdobyć poparcie, ale niekoniecznie działają w interesie państwa. W dialogu Państwo Platona, który jest w dużej mierze inspirowany myślą i nauczaniem Sokratesa, demokracja jest przedstawiana jako system, w którym wolność staje się celem samym w sobie, co prowadzi do chaosu i braku porządku. Sokrates obawiał się, że w demokracji wartości takie jak mądrość, sprawiedliwość i cnota są często marginalizowane na rzecz populizmu oraz doraźnych korzyści. Ponadto Sokrates uważał, że demokracja może prowadzić do relatywizmu moralnego, czyli przekonania, że nie ma obiektywnych standardów dobra i zła. W demokracji decyzje są podejmowane przez większość, ale Sokrates pytał, czy to, co większość uważa za słuszne, jest naprawdę słuszne. Dla niego prawda i sprawiedliwość nie były kwestią głosowania, lecz obiektywnymi wartościami, które można poznać tylko poprzez filozoficzne dociekania. Proces Sokratesa w 399 roku przed naszą erą był dla niego osobistym doświadczeniem, które utwierdziło go w jego krytyce demokracji. Sokrates został oskarżony o bezbożność i psucie młodzieży. Zarzuty te były w dużej mierze polityczne. Sokrates krytykował ateńskie elity i demokratyczne instytucje, co przysporzyło mu wielu wrogów. Proces był prowadzony przez demokratycznie wybranych sędziów, a Sokrates został skazany na śmierć poprzez wypicie cykuty. Dla Sokratesa ten wyrok był dowodem na to, że demokracja może być niesprawiedliwa i podatna na manipulacje. Uważał, że sędziowie kierowali się emocjami, uprzedzeniami i politycznymi intrygami, a nie racjonalną oceną faktów. W trakcie procesu Sokrates wygłosił słynną mowę obronną, w której podkreślał, że jego misją jest pobudzanie Ateńczyków do refleksji i zachęcanie ich do dążenia do mądrości. Jednak większość sędziów uznała go za wroga społeczeństwa. Dla Sokratesa ten wyrok był symbolem tego, jak demokracja może tłumić głosy krytyczne i eliminować tych, którzy kwestionują status quo.
Sokrates, podobnie jak jego uczeń Platon, wierzył, że idealne państwo powinno być rządzone przez filozofów lub ludzi prawdziwie mądrych. W dialogu Państwo Platon przedstawia wizję państwa, w którym władza spoczywa w rękach strażników, którzy posiadają wiedzę i cnotę konieczną dla sprawowania władzy. Sokrates uważał, że wiedza jest kluczem dla sprawiedliwego rządzenia. Dla niego władza nie powinna być sprawowana przez tych, którzy zabiegają o nią dla własnych korzyści, ale przez tych, którzy rozumieją, czym jest dobro wspólne i są gotowi poświęcić się dla niego. W jego wizji państwo powinno być hierarchiczne, a władza powinna spoczywać w rękach najlepiej przygotowanych, a nie w rękach większości. Sokrates krytykował demokrację za to, że równała wszystkich obywateli niezależnie od ich wiedzy i umiejętności. Uważał, że taka równość jest iluzoryczna, ponieważ nie wszyscy ludzie są równi pod względem mądrości i cnoty. Jego zdaniem demokracja może prowadzić do sytuacji, w której ludzie niewłaściwi obejmują stanowiska władzy, co szkodzi państwu jako całości. Poprzez swoje filozoficzne dociekania i krytykę demokracji ateńskiej Sokrates wskazywał na kilka kluczowych ryzyk, które jego zdaniem zagrażały stabilności i dobru państwa. Oto główne z nich. Sokrates uważał, że demokracja opiera się na założeniu, że wszyscy obywatele są równi w swoich zdolnościach do podejmowania decyzji politycznych. Jednak jego zdaniem rządzenie państwem wymaga specjalistycznej wiedzy, mądrości i cnoty, których przeciętny obywatel nie posiada. W demokracji decyzje podejmowane są poprzez większość, która często kieruje się emocjami, uprzedzeniami lub krótkowzrocznymi interesami, a nie racjonalną analizą. Decyzje podejmowane przez niewykształconych lub niekompetentnych ludzi mogą prowadzić do błędów politycznych, które szkodzą państwu. Przykładem może być podejmowanie wojen bez odpowiedniego przygotowania lub wprowadzanie praw, które nie służą dobru wspólnemu. Obawiał się również, że demokracja jest podatna na manipulacje przez demagogów, charyzmatycznych przywódców, którzy potrafią zdobyć poparcie tłumu, ale niekoniecznie działają w interesie państwa. Demagodzy mogą wykorzystywać emocje, populizm i obietnice bez pokrycia, aby zdobyć władzę, co może prowadzić do destabilizacji państwa. Demagodzy mogą wprowadzić szkodliwe polityki, które służą ich własnym interesom lub interesom wąskiej grupy, zamiast dobru wspólnemu. Mogą również dzielić społeczeństwo, podsycając konflikty i nienawiść między różnymi grupami. Wyobraź sobie świat, w którym decyzje o tym, co jest dobre, a co złe, zapadają poprzez głosowanie. Sokrates miał wątpliwości co do tego, czy jest to sytuacja dobra i właściwa. Uważał, że demokracja może prowadzić do relatywizmu moralnego, czyli sytuacji, w której ludzie zaczynają wierzyć, że nie ma obiektywnych zasad dobra i zła. Wszystko zależy od tego, co większość uzna za słuszne. Ale czy większość zawsze wie, co jest naprawdę sprawiedliwe? Jeśli społeczeństwo zaczyna wierzyć, że moralność jest względna, może to prowadzić do upadku wartości takich jak sprawiedliwość, prawda czy cnota. To z kolei może osłabić fundamenty państwa i prowadzić do korupcji, niesprawiedliwości i chaosu. Sokrates obawiał się, że demokracja może przekształcić się w tyranię większości, gdzie większość narzuca swoją wolę mniejszości, często ignorując jej prawa i interesy. W demokracji ateńskiej decyzje podejmowane przez większość mogły być niekorzystne dla mniejszości, co prowadziło do różnych niesprawiedliwości. Tyrania większości może prowadzić do marginalizacji i prześladowań mniejszości, co destabilizuje społeczeństwo i prowadzi do konfliktów wewnętrznych. Przykładem może być skazanie Sokratesa na śmierć przez większość, która nie rozumiała jego filozofii.
Filozof uważał również, że demokracja może skłaniać się ku krótkowzrocznym decyzjom, które zaspokajają doraźne potrzeby lub pragnienia większości, ale nie służą długoterminowemu dobru państwa. W demokracji politycy często zabiegają o poparcie wyborców, co może prowadzić do podejmowania decyzji, które są popularne, ale niekoniecznie mądre. Brak długoterminowego planowania może prowadzić do kryzysów gospodarczych, społecznych lub politycznych. Przykładem może być nadmierne zadłużanie państwa w celu finansowania popularnych programów, co w dłuższej perspektywie szkodzi gospodarce. Demokracja może również prowadzić do niestabilności politycznej, ponieważ władza często zmienia się w zależności od nastrojów społeczeństwa. W demokracji ateńskiej częste zmiany przywódców i polityk mogą utrudniać realizację spójnej wizji państwa. Niestabilność polityczna może osłabiać państwo, utrudniając wprowadzenie reform i prowadzenie skutecznej polityki zagranicznej. Może również prowadzić do konfliktów wewnętrznych i walki o władzę. Sokrates uważał, że w demokracji mędrcy i filozofowie są często marginalizowani, ponieważ ich głosy są trudne do zrozumienia dla przeciętnego obywatela. W demokracji ateńskiej Sokrates był postrzegany jako ktoś, kto kwestionuje tradycyjne wartości i autorytety, co przysporzyło mu wielu wrogów. Jeśli społeczeństwo odrzuca mędrców i filozofów, traci możliwość korzystania z ich wiedzy. To może prowadzić do upadku intelektualnego i moralnego państwa. Krytyka demokracji wynikała z przekonania, że rządzenie państwem wymaga wiedzy, mądrości i cnoty, których przeciętni obywatele często nie posiadają. Dla Sokratesa idealne państwo powinno być rządzone przez mędrców, którzy kierują się dobrem wspólnym, a nie przez większość, która może być podatna na emocje i manipulacje. To wszystko na dzisiaj. Dzięki, że jesteście. Zostawcie komentarz, co wy sądzicie o współczesnej demokracji i do zobaczenia kolejnym razem.